Tak generalnie zabawne jest to, bo nie mam obrażeń od upadku, od lawy i od innych rzeczy. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Także siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale, witam was bardzo serdecznie w odcinku z serii Minecraft, czyli Minecraft Survival Single Player. Jak wiecie, taka seria u mnie trwa podczas live streamów lub nie wiecie, bo 70% ludzi nie przychodzi na live stream, więc zacznijcie przychodzić na live stream, bo będzie mi smutno. Więc prowadzę taką serię sobie i raz, dobra, może z 5 razy w roku pojawia się z niej odcinek na tymże kanale, z jakimś tutaj, prawda, przejrzeniem sobie save'a, z przejściem się po save'ie, czy też właśnie jak dzisiaj z udostępnieniem save'a, ponieważ uzgodniłem z wami, że kiedy skończymy sezon trzeci, by the way, teraz trwa sezon czwarty, dam wam mój save. I powiem wam, że nagrywam trochę w przód, więc jeśli oglądacie live streamy, może tutaj być troszeczkę więcej rzeczy zbudowanych niż w tym momencie, to zobaczycie. Ale, moi drodzy, polecam zajrzeć do opisu. Prawdopodobnie jest tam link do pobrania, jak nie, to już niedługo go wstawię, bo może się tak zdarzyć, bo nagrywam to dużo, dużo wcześniej niż wy ten film zobaczycie. No i co? Jest to, jak mówiłem, moja seria single player, na której staram się robić jak najwięcej farm. W tym momencie projekt, którym będę się zajmował w najbliższym czasie, czyli już pewnie dzisiaj może, jest farma potek automatyczna. Będę robił w tym miejscu. No i jest to moja baza. Jest to moja baza, tak znowu o fejsie zapomniałem. Sezon czwarty, jak wspomniałem, ponieważ dwa pierwsze sezony były rok temu, dwa sezony były w tym. No i zobaczymy, jak to będzie się dalej działo. Misja jest taka, żeby po prostu jak na największej ilości wersji w Minecrafcie pograć sobie na tym save'ie. Jesteśmy na wersji w tym momencie 1.15.1, słuchajcie. Więc no, świat trwa od 1.14, więc w zasadzie dwie wersje już są, czekam na 1.16 z nią. Mój status diamentów i innych takich rzeczy nie jest jakiś super, jeśli o to chodzi. Będę musiał iść pokopać w ogóle. Strasznie jakoś tak się nie mogę za to zabrać. No i moja baza wygląda właśnie w ten sposób na ten moment. Tu mamy salę jeszcze donatorów. Jakby nie ma jeszcze super bazy tutaj rozbudowanej, ale są duże plany co do budowy właśnie tutaj kolejnych korytarzy, kolejnych jakichś pomieszczeń, między innymi właśnie tamtą podkarkę mam zamiar zrobić i tutaj będzie jeszcze szedł gdzieś tunel w kolejne miejsce i tamten tunel będzie miał jeszcze parę odnóg. Gdzie jest ten zombiaku? Gdzie ten zombiak się kurczę podział? Na pewno gdzieś tutaj jest. Swoją drogą tutaj wywalałem to TNT na livestreamie kiedyś. I stąd taki znany shot na grupie na Facebooku, gdzie Cyfer przypadkiem postawił pół staka TNT zamiast dwóch TNT. No i tak mniej więcej stworzyłem tą jaskinię, w której teraz wszystko tutaj zostało zbudowane. Więc dobra, nie wiem, gdzie ten zombiak jest, on jest pewnie gdzieś za ścianą, także tym się nie będę przejmował. Także najpierw przejdziemy się tutaj po sezonie czwartym, na którym obecnie jesteśmy, troszeczkę tutaj sobie pogadamy. No a później przejdziemy, słuchajcie, do sezonu trzeciego, który tutaj jest już w pełni zakończony, jakby tam są wszystkie projekty już niedobudowywane. Stamtąd też dużo rzeczy mam tutaj, bo jakby przeniosłem się od razu z przedmiotami. Otworzę sobie tylko okno. No i co? Misja jest taka, żeby jak najwięcej rzeczy po prostu w powietrzu budować na tym sezonie. Między innymi farma automatyczna potworów, którą specjalnie zbudowałem tak wysoko. No i mamy tu balony też donatorów, mamy tutaj kopalnię, która w sumie nie jest niczyja i zbudowałem sobie tutaj taki żuraw.
Który będę musiał przebudować, bo jest strasznie brzydki. Mam też tutaj, słuchajcie, farmę villagerów. Niestety moje villagery są pobagowane, nie wiem czemu. Jeśli ktoś z was wie, jak odfiksować ten świat sobie na 1.15, te villagery totalnie nie zbierają żadnych, słuchajcie, ani zboża, ani marchewek, ani nic. I przez to się nie mogą rozmnażać, nie? Zobaczcie, te marchewki tutaj zostają. Oni niby wydają te dźwięki zbierania czy coś, ale te itemy cały czas tutaj są. I musiałem sobie tutaj dorzucić jeszcze jednego villagera z góry, którego udało mi się zdobyć. No ale niestety, jak widzicie, nic mi z tego nie ma, kurczę, tak naprawdę, bo liczyłem, że sobie ich rozmnożę. Do czego sobie rozmnożę? A konkretnie do rynku, na którym trzymam sobie jakby miejsce specjalnie pod handlowanie z różnymi rodzajami villagerów, żeby jak najwięcej emeraldów zdobywać na projekty po prostu dla was, dla donatorów, dla widzów na live'ach i tak dalej. I mam tutaj jeszcze jednego villagera. No i jest ten problem, że nie mogę ich mnożyć. Także jeśli ktoś by z was wiedział, jak można to naprawić, prosiłbym o napisanie tego w komentarzu, bo naprawdę jest to dla mnie straszny, straszny problem. No i co? Jak mówiłem, jest tu farma potworów, kurczę, która działa sobie tak, że ja stoję sobie po prostu na tej platformie, ona zrzuca potwory, więc na dobrą sprawę mogę sobie awczyć w tym czasie, pójść gdzieś coś robić i mi się tu zbierają itemy. Akurat niedawno ja ją opróżniałem sobie. Tutaj powstaje projekt dla Top Roku, który być może jak ten odcinek wlatuje, nie, w sumie jeszcze nie będzie skończony, bo został mi jeden, może dwa live'y, a na niego trochę czasu pójdzie. I będzie to swojego rodzaju taki zameczek, powiedzmy, z dużymi, karykaturalnymi postaciami, które będą przedstawiały top 10 donatorów tego roku. Także jeśli jeszcze chcecie się załapać, to jest czas oczywiście do 31. Sprawdź datę, czy nie walnąłeś. No jest 31, no grudzień ma 31 dni. Do 31 grudnia macie jeszcze okazję się wbić, jakby ktoś chciał. Aczkolwiek już raczej nie wróżę dużych zmian w tej topce. Raczej obstawiam, że top 1 zostanie tej osobie nadany, która ma być, a możecie zgadnąć kto. Bo jeśli jesteście na streamach, to wiecie, bo się na pasku zawsze pokazuje w sumie teraz, kto jest top roku. No i co? I generalnie z większych projektów tutaj to są wszystkie takie. Sezon się rozpoczął w grudniu, także całkiem niedawno, jeśli o to chodzi. Projektów co jakiś live powstaje coś. Mam jeszcze tutaj farmę dyń, farmę melonów i superaśną farmę, słuchajcie, czegokolwiek, co idzie na mączkę kostną sobie rozrosnąć. Już wam demonstruję, jak to działa. Jeśli byście chcieli, to oczywiście możecie podejrzeć, jak to zrobiłem. Tu wszędzie jest bone meal, jakby ktoś nie wiedział. No i w taki sposób tak naprawdę mogę bezproblemowo, słuchajcie, sobie nafarmić bardzo dużą ilość zboża, marchewek czy innych rzeczy do mojej farmy zwierząt. Jakby ktoś pytał, no ale przecież to drogie jest, no przecież masa bone meala tutaj na to idzie. Mam automatyczną farmę, z której nie mam co robić z kośćmi, także to mi się opłaca. Mam tutaj zaczątek wielkiej farmy trzciny, słuchajcie. Jakby to są pierwsze dopiero tutaj kolumienki respiące i to sobie funkcjonuje totalnie automatycznie, więc kiedy jestem w pobliżu, to sobie działa. Jak widzicie, tutaj jest obserwer. No i kiedy trzcina w tym miejscu rośnie, to wszystkie trzy zostają zebrane, nie? Spadają i do hopperów i tego typu sprawy. No i mam zamiar to zbudować jeszcze całkowicie w górę i tu na boki jeszcze zrobić parę takich oddziałów, żeby tej trzciny mi się respiło w jakiejś konkretnej ilości. No ale na razie korzystam z tamtej farmy, a nawet mam, powiem wam, duże zapasy jeszcze z poprzedniego sezonu, do którego udamy się w tym momencie netherem, ponieważ jest on trochę tutaj w overworldzie dalej, powiedzmy sobie.
aniżeli bliżej, także przejdziemy sobie przez portal. Masa projektów jeszcze powstanie na tym sezonie na pewno. Przynajmniej do 1.16 będę się wstrzymywał z jakąś nową bazą. I w ogóle myślę tak sobie, czy na 1.16, słuchajcie, nie przenieść się do Netheru, nie stworzyć sezonu netherowego, z racji, że ponoć będzie dało się żyć w Netherze. Także możecie mi dać znać, co myślicie o tym, kurczę, żeby jak wyjdzie 1.16, na przykład przejść całkiem spory obszar jakiegoś Netheru tutaj i zamieszkać po prostu w Netherze, jako że Nether będzie nowy, a Overworld niekoniecznie się tutaj pozmienia, niekoniecznie nowe rzeczy w Overworldzie dojdą, a właśnie zmieni się dużo tutaj. No i ten sezon powinniście pamiętać z tego, co już wam pokazywałem jakiś czas temu. Mianowicie jest to sezon, słuchajcie, który na drugim moim kanale miał 31 odcinków. Także jeśli chcielibyście prześledzić troszeczkę może ten sezon, jak wyglądał, no to był challenge odcinki daily każdego dnia przez miesiąc na moim drugim kanale, gdzie ten challenge mi się powiódł, bo przez 31 dni wstawiałem codziennie odcinki z Survivala właśnie tego. I no, powiem wam, naprawdę sporo tutaj się zadziało między tymi odcinkami. Po nich się właściwie dużo też zadziało. Też mam tu automatyczną farmę, też mam tu C, cyfer, Technology, nie wiem, to się miał jakiś budynek. Swoją drogą chyba widzę, że właśnie wiecie co, krzywo go <laughs> zbudowałem. Naprawdę? Czy ja dopiero teraz zauważyłem? Nie. Wszystko się zgadza? Zgadza się. Już miałem naprawdę taki mętlik w głowie, że słuchajcie, że coś krzywo położyłem. No ale tutaj też się znajduje masa projektów. Z takich ważniejszych jest tu farma żelaza, jakby z której dalej korzystam. Z racji, że jest tu chunk spawnu, słuchajcie, i po prostu najprościej jest mi tutaj przylatywać, niekoniecznie budować nową farmę. I nadal jej nie rozbudowałem. To możecie zobaczyć, jeśli ktoś śledzi tą serię od dłuższego czasu, <laughs> że ona dalej wygląda jak wygląda. Zbiorę sobie ją, jak będzie tutaj więcej żelaza, z góry powiem. No i mam tutaj trochę owiec, które też przychodzę sobie farmić, jeśli aktualnie brakuje mi wełny. No i polecimy sobie do dalszych projektów, które tutaj są, które są ważniejsze i z których korzystam aktualnie, bo z tych może tutaj rzeczy, jak ta farma trzciny i tak dalej, już nie korzystam. Z racji, że staram się nie korzystać z sezonu właśnie trzeciego w sezonie czwartym. Jest strasznie zagmatwane, że sezon jest obok sezonu. No ale polecimy sobie w tą stronę czym prędzej, słuchajcie. Mam jeszcze tam farmę złota w ogóle w Netherze, ale obecnie nie funkcjonuje z racji, że coś się stało na moim świecie i pigmeny do jajka niekoniecznie atakują jajko, nie? I z tegoż powodu też, kurczę, automatycznej farmy złota nie mam. I muszę sobie, kurczę, w jakiś sposób tutaj radzić. Swoją drogą, tutaj z tej farmy Guardianów odcinek był jakiś czas temu. Pójdziemy sobie Netherem z nią powrotem do mojej bazy numer 4. A, i tu mamy jeszcze projekt Top Donatora miesiąca, który został dokończony, słuchajcie, bo chyba na ostatnim odcinku jeszcze był niekompletny ten projekt. Jakby starał będę się teraz co miesiąc jakiś tutaj specjalniejszy projekt dla takowego sztopa uszykowywać. W tym wypadku był tutaj wulkan, a teraz jest zamek dla Toproku. I nie mam przy sobie nic, kurczę, łóżek. Dobra, jest łóżko, mogę się przespać, tylko mi się tu spawn point zapisał, co mi się nie podoba. Ale dobra, prześpimy się w tym tipi, kurczę. Utłuczemy sobie parę potworków tutaj. Takie tipi, nie umiem budować tipi w ogóle, tak zauważyłem. No i mamy ten wulkan, w którym wam zaraz pokażę, że totalnie mnie nie trzyma lawa. Mamy tu podpisanego oczywiście top donatora. Nasze top 2 jest w formie kukły, która jest tutaj <laughs> za karę. Zejdziemy sobie na dół.
Bo tutaj jest też ukryty świat, słuchajcie. I myślę sobie, żeby kiedyś tutaj wrócić i coś w tym wulkanie zbudować, słuchajcie. Mimo że to jest poprzedni sezon, myślę, że można tutaj na przykład kolejny projekt dla top miesiąca kolejnego zrobić jakąś specjalną oazę czy cywilizację wewnątrz wulkanu lub też po prostu świątynię można by tu zbudować. Także dajcie mi propozycje w komentarzu. Na pewno przeczytam te komentarze, słuchajcie, bo jak najbardziej to czytam. No i oczywiście na livestreamy zapraszam, bo tutaj jakby wszystko będzie się działo na livestreamach. Nie mam zamiaru odcinkować tej serii specjalnie jakoś. Jak mówię, raz na bardzo, bardzo, bardzo długi czas wystarczy jakiś jeden odcinek po prostu tutaj wrzucić. I uważam, że jakby funkcja tej serii jest spełniona, że pojawiają się z niej odcinki. No pojawiają się odcinki. Są często, nie są często i nie będą często. Z racji, że wy nie oglądacie survivali, więc nie opłaca się ich nagrywać. A jak wrzucam sobie raz na jakiś czas odcinek, to z tego co widzę nawet frekwencja pod nimi wcale nie jest jakaś słaba. No i mamy farmę Guardianów oczywiście, która działa, jak widzicie, całkiem, całkiem fajnie sobie. Tylko opróżniałem ją dosyć sporo, jak widzieliście, moja baza na sezonie czwartym no wykorzystuje praktycznie cały pryzmaryn, jaki zdobyłem przez dotychczasowy czas tak naprawdę, przy skopywaniu i w ogóle. <clears throat> No niestety strasznie dużo pryzmarynu poszło się walić, bo poznikało i tego typu sprawy, więc o przykreks, że tak powiem. Dobra, polecimy sobie już tutaj szybciej, bylebym nie zginął, bo szkoda mi... Fuck! Kurde bele, no! I 70 level poszedł się walić, no po prostu jak nie zginąłem, naprawdę nie wiem od jakiego czasu, bo time played, kurczę, mam tutaj kozacki na pewno. Tak musiałem po prostu w głupi sposób zginąć na odcinku. Co więcej, to co mówiłem na początku odcinka, czyli nie mam tu obrażeń od upadku, nie mam tu obrażeń od naprawdę wielu rzeczy. I w sumie to jest jedyny sposób, w jaki mogę zginąć, czyli po prostu obrażenia podczas latania elytrą. No lub też przez potwory, no ale wątpię, że jakiś potwór mi tyle zada obrażeń, nie? Żebym zginął. I super, z 70 levela został mi 7, naprawdę kozak. I mam całkowity syf we krwi, Jezus Maria, no. Mam nadzieję tylko, że wszystko pozbierałem, że nic mi tutaj nie zostało, dobra. To jest mój miecz tutaj podręczny, to jest mój kilof, to jest moja siekierka, łopata, łopata na kopanie sobie jakichś tych rzeczy. Tym kopiemy. Jedzonko, czekajcie, szybko sobie posegreguję tutaj. Shulkera mam przy sobie. Idzie mi tu pigment, dobra, przez chwilę brzmiał jak zombiak, ale na szczęście nie. Najważniejsze, trójząb niezgubiony. Trójząb, kurczę, z pierwszego w ogóle utopca tutaj na świecie, więc na pewno nie chcę go stracić, bo jest to niezła pamiątka, słuchajcie. Przypominająca mi, jakiego po prostu fuksa miałem na zeszłym sezonie. No i co, polecimy teraz w ten sposób może, będzie troszeczkę bezpieczniej. No i ja lecę już sobie migiem tutaj na czwarty sezon, z racji, że no jak mówię, nie chce mi się koniecznie korzystać z bazy numer 3, a żyję sobie tutaj w bazie numer 4. Jeszcze jest farma w ogóle Endermanów, no ale ona tam jakoś specjalnie nie jest jeszcze zrobiona, zresztą End został ozdobiony w specjalny sposób. I to polecam sobie samemu sprawdzić, moi drodzy, kiedy tylko save zostanie wam nadany. Powinien być on, jak mówię, w opisie odcinka, tam save dwukropek i macie do pobrania. I ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało, że będziecie śledzić tą serię też na live streamach, słuchajcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!